Szczęść Boże, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Nie daj się zwodzić. O tym będzie dziś. Serdecznie Was zapraszam. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, powiedział Jezus: Przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie? Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi. I nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: Powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. No mocne słowo, mocne słowo. Przynajmniej trzy wątki moglibyśmy tu pociągnąć. Chcę zwrócić uwagę, tak jak było w zapowiedzi, na to jedno zdanie. Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Czym jest zwiedzenie? Jest pewną iluzją, fałszywą drogą, jest ostatecznie życiem w nieprawdzie, by nie powiedzieć w fałszu, bądź nawet w kłamstwie. Pan Jezus mówi jasno, żebyśmy zachowali równowagę i zachowali wewnętrzne zdrowie. Ewangelia, nauka Kościoła prowadzą nas do zdrowej religijności, zdrowej wiary. Wtedy autentycznie spotykamy Jezusa i autentycznie będziemy mogli rozpoznawać różne zjawiska, wydarzenia i dokonywać odpowiedniej oceny. Jeśli Jezus mówi: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono, to znaczy, że zwiedzenie jest możliwe. W jaki sposób możemy zostać wprowadzeni na błędną drogę? No, przez fałszywe informacje, przez jakieś ukazywanie świata inaczej niż mamy w Ewangelii. Widzimy, jak bardzo dziś choćby jest walka w mediach, w dużej części w mediach społecznościowych, tak, o pewien kształt myślenia człowieka, priorytety, wartości i tak dalej.
Ale to zwiedzenie może przychodzić zupełnie z innej strony, takiej bardzo pobożnej. A więc mogą być różne i są fałszywe doktryny, błędne doktryny, czy niewłaściwa pobożność. To w sposób szczególny w czasie pandemii ujawniło się z wielką siłą złe nauczania, które nie prowadzą do spotkania z miłującym Bogiem, a jedynie generują strach albo jakąś katastroficzną wizję świata. Przed takimi błędnymi doktrynami też się trzeba bronić. Tu będzie choćby jakaś przesadna troska o jakieś praktyki pobożne, które niekoniecznie są dobre, w oparciu na przykład o jakieś fałszywe objawienia prywatne bądź fałszywe interpretacje różnego rodzaju objawień prywatnych. No, to jest cała gama właśnie takich niewłaściwych postaw w zakresie duchowości. Zwiedzenie może też być w tym, że mam swój pomysł na chrześcijaństwo, na Ewangelię, na życie. Jak więc bronić się przed zwiedzeniem? Biblia, czytaj Słowo, zwłaszcza Ewangelię i Nowy Testament. Modlitwa, życie sakramentalne, jeśli twoja sytuacja życiowa pozwala na to. Tak, jeśli ktoś z racji kanonicznych nie może przyjmować Komunii Świętej, to przyjmuje pragnieniem i też może wychodzić w stronę prawdy, jak każdy z nas. Ale potrzebujemy też Kościoła i jego nauczania. Dlatego dobrze też mieć w ręku katechizm, katechizm Kościoła katolickiego, ten, który obowiązuje, ten, który wyjaśnia rozumienie objawienia, rozumienie katolickiego wykładu wiary. Na tym tle też jest wiele różnego rodzaju niewłaściwych postaw. Kiedy będziemy się więc trzymać tego, co jest tym filarem prawdy, Biblia, modlitwa, sakramenty, Kościół, jego nauczanie, to będziemy zachowani od zwiedzenia, będziemy w prawdzie. I w ten sposób też będziemy właściwie się rozwijali. Kiedy natomiast dopuścimy zwiedzenie, fałszywe doktryny, jakieś dziwaczne, pobożnościowe praktyki, to się wypełni niestety na nas to słowo, przed którym Jezus nas przestrzega. Ta sytuacja, że będą mówić, to ja jestem, nadszedł czas. I będziemy podążali za tego typu hasłami, a Jezus mówi, nie podążajcie za nimi.
Módlmy się dziś o zdrową wiarę, o prawdziwie wiarę opartą o Słowo i nauczanie Kościoła. Wtedy będziemy szczęśliwi, wiarygodni i będziemy jedno, bo jedność zawsze budowana jest w oparciu o prawdę. A prawda jest jedna w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę dobrego dnia.